Cześć, witam Was. Tu jestem ja, Gracjan. Nagrywam teraz odpowiedź dla Tigera Bonzo. Mianowicie Tiger Bonzo mi e, właśnie dał takie zadanie, żeby złożyć komputer. Ale to są, to są niebywale drogie sprawy. Złożenie komputera to nie jest wcale trudna sprawa. Złożenie komputera jest bardzo łatwe, ale zakup, kupno odpowiednich, odpowiedniego właśnie sprzętu no jest strasznie drogie, kosztowne. To są wydatki, więc no taki challenge po prostu odnośnie składania komputera, no po prostu jest za drogą sprawą. No a tutaj właśnie jeśli chodzi o Tigera Bonzo, to no, jeśli chodzi o frytki ze śmietaną, to jest właśnie bardzo fajna sprawa, zjedzenie frytek ze śmietaną i właśnie nie wiem, dlaczego Tiger Bonzo nie zjadł frytek ze, śmieta- ze śmietaną. Pozdrawiam i na razie, cześć.